Dzień dobry, witamy Was, drodzy widzowie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie.
Środa, ósma rano, a my zabieramy się za Classic Black siedem, czyli zgodnie z zapowiedzią jeszcze jest folia, zaraz ją rozpakujemy. No i co? I zaczniemy szukać tego miliona. Zapraszamy.
Zgodnie z zapowiedzią mamy całą paczuszkę Classic Black siedem i codziennie będziemy sobie drapać po trzy zdrapki każdy z nas.
Ja trzy, Karolcia trzy, łącznie równa się sześć. Codziennie sześć zdrapeczek, no i zobaczymy, czy nam się te pięćset tysięcy tutaj uda wydrapać. Oczywiście zachęcamy do typowania. Kto dzisiaj poprawnie wytypuje końcowy wynik, ten zdobędzie pięć punktów. O.
Szybciej już nie mogłeś powiedzieć. <laughs>
Nie. A kto jutro wytypuje, no to cztery punkty i tak dalej, aż do piątku. No i będziemy sobie po kolei wydzierać. Tu jest dwadzieścia pięć, czyli zaczniemy od tej strony. Zdrapka z numerem pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. No dzisiaj sześć. Pierwszych sześć zdrapeczek sobie wydrapiemy po kolei, czyli co? Jest numer sześć, czyli tą jeszcze tutaj sobie oderwiemy. O, są oderwane, jest sześć zdrapeczek oderwanych. Tamtą kubkę odkładamy i za chwilę zaczniemy. Pozwólcie, że zrobię to na wizji. Sztuka pierwsza, druga, tylko żebym nie podarł z moimi zdolnościami, ale nie, ładnie idzie. Trzecia, czwarta, piąta i szósta. To co, jak robimy, kochanie? Co sobie życzysz? Czy jakieś konkretne numery, czy po prostu lecimy po kolei, tak?
Nie, wszystko jedno. Dokładnie.
Ale ja sobie będę wybierał. Pozwól, że ja wybiorę sobie nieparzyste, bo jakoś tak bardziej lubię na przykład jeden, trzy, pięć niż dwa, cztery, sześć.
No to ty... Dobrze. No to ja mogę dwa, cztery, sześć.
Coś tam w głowie mi się urodziło, że tak chcę.
No to ja się zgadzam.
I no to dobrze, jak się zgadzasz, to zaczynamy. Ja sobie tutaj uszykuję jedynkę, uszykuję sobie trójeczkę. O, jest numer trzy i numer pięć. To są moje zdrapki. Sam jestem ciekaw, co z tego wyniknie, czy będzie jakaś fajna paczka, czy raczej taka z gatunku tych słabszych. No, ale na to oczywiście wpływu my już nie mamy. Ja sobie to bardzo ładnie przybliżę i zaczynamy szukać
No, sama jestem ciekawa, czy coś, czy coś tutaj się uda wydrapać.
siódemki. Mamy skuter, są korale. Pod jedynką zazwyczaj przeważnie mi się wydaje, że co wybierałem, to nigdy nic nie było, więc akurat co do jedynki, no to jestem sceptycznie nastawiony, ale nie można przecież.
Mieliśmy jedynki wygrane.
No tak, tak, ale Zdarzały się również, ale te, co ja sobie wybierałem nieraz, to były puste. To co? Na razie tej siódemeczki nie ma. Jest ptak, drzewo, gruszka i gitara. I ostatnie sześć. Mam nadzieję, że się nie zdarzy, że dwadzieścia pięć zdrapek będzie pustych, a później się okaże, że to jakiś błąd druku.
No chyba tak nie może być.
<laughs> Jakoś by mnie to nie zdziwiło. No nie może niby być, ale w naszym przypadku wszystko może. Także zobaczcie, jedynka z numerem jeden, zdrapka z paczki jest przegrana. Odkładamy. No i teraz numer, nie, to jest numer dwa, przepraszam bardzo, gdzie te są te moje, gdzie sobie tu odłożyłem. Tu są, tak, tu są z boczku, z drugiej strony, o, tu jest z numerem trzy.
Tutaj masz.
Może też być tak, że ja będę miał trzy puste, a Karolcia coś tam drapnie. No to zaczynamy. Od pierścionka. Później mamy pik, korale, serducho. Dla was za to, że nas teraz oglądacie. Duże serducho, księżyc, drzewo, ptaszek, gwiazda, korona. Zastanawiam się, czy wybrać tą zdrapkę, czy wybrać Maxi Cash. Chciałem też starożytny skarb, ale w trzech punktach nigdzie nie było. Więc summa summarum zdecydowaliśmy, że weźmiemy właśnie Classic Black siedem, a ona nam się pięknie odwdzięczy, tak jak do tej pory. Czyli na razie nie ma nic. Auto, tęcza, klucz, czapka. Zobaczcie, z trójką też chyba będzie pusta. O,
Oj, nie ma nic.
zegarek. Nie ma nic.
I tu jest twoja ostatnia zdrapka na dzisiaj.
I ta jest z numerem piątym. Szukamy, szukamy tej siódemki pierwszej w paczce. Zaczynamy od autka. Tęczę mamy, jabłko, pierścionek, portfel, gitara, kawa, zegarek, kość. No, co jest? Ale sobie wy- wybrałem.
No i nieładnie, nieładnie.
Ja sobie wybrałem te nieparzyste. Gruszka, lupa, drzewo, pierze, radio, świat, klucz. No czyżbym nic nie, nie zdrapał dzisiaj? No zobaczcie, skuter i bank. Trzecia zdrapka przegrana. Czyli, czyli słabo wybrałem te nieparzyste. Też mi się w głowie ubzdurało. Zobaczcie.
Najgorzej jak te parzyste też będą na zero.
I tak się może zdarzyć. Czyli to jedynka, trójka i piątka bez sukcesu. Bez sukcesu. Wszystko na zero. Ani jednej siódemeczki nie znalazłem. No to Karolcia teraz zabierze się za te parzyste.
No, to ja zobaczę.
<coughs> Przepraszam, bo już zaczynam chrypieć. Za te parzyste.
Zdrapy, no może ty.
To będzie teraz tak, to teraz dwójeczka. No i nie zróbcie wstydu. Gwiazda, czapka, portfel,
Oj, przepraszam, bo tu na, na, nacisnąłem. Wybacz. O.
serce, zegar, kawa, gitara. To chyba rzeczywiście może będzie ta trefna paczka, radio, drzewo, tęcza, kość, truskawka, klucz, księżyc, auto, pik i korona.
No i czwarta zdrapka na zero.
Czwarta zdrapka na zero.
Nie wygląda to na razie zbyt ciekawie, ale ciągle wierzymy, że chociaż w tym odcinku coś się tutaj nadrapie.
Czwóreczka, korale, portfel, pierścionek. No zacząć tak zero, no to tak troszkę kiepsko.
Ale tak by zrobili, że pierwsze sześć zdrapek w paczce zupełnie na zero. Wow.
Skuter, pióro, lupa, radio. Jest siódemka.
W końcu. W wielkich bólach się urodziła.
Truskawka. A, no i ta, tak,
Czyli numer czwarty, tak? Pierwsza zdrapka wygrana z numerem czwartym.
siódemeczka i pewnie będzie zwrocik. I jest zwrocik. Także dyszka. No i została zdrapka z numerem sześć. Czapka, gwiazda, lupa, świat, portfel i bank, księżyc, parasol. No i jakaś następna siódemeczka nie chce się pojawić.
Samolot. Klucz, no to chyba wychodzi na to, że jedna zdrapka tylko dała nam dyszkę. Kawa, no i korale.
I zobaczcie teraz to. Idziecie sobie do kolektury, poproszę pierwsze sześć zdrapek z paczki. No i co? I drapiecie te sześć z pierwszych z paczki z numerami od jeden do sześciu i kończycie z dychą. Z dychą na koncie albo w portfelu.
No.
No i fatalnie. Ale to dopiero pierwszy dzień, więc trzeba założyć, że w tych jutrzejszych i pojutrze i w tym ostatnim dniu będą już dużo, dużo lepsze zdrapki.
No miejmy nadzieję, że będą lepsze zdrapki.
Jeżeli skończę z dziesięcioma złotami w tej paczce, to kończę z drapingiem.
To, to pójdziesz z reklamacją?
Nie, kończę z drapingiem i z kanałem, i ze wszystkim. Ale nie ze sobą. Nie.
Aha, no to najważniejsze.
Przerzucę się na ruletkę i koniec. Ale tak już teraz na poważnie mówiąc, zobaczcie, sześć mamy wydrapanych. Pierwsze sześć zdrapeczek z paczki od jeden do sześciu jest dziesięć złotych. Także możecie typować dalej. No już teraz macie o wiele łatwiej, prawda? Już coś jest o wiele łatwiej i zdobędziecie mniej punktów, ale cały czas zachęcam, cztery punkty do zdobycia, jeżeli teraz poprawnie wytypujecie końcową kwotę, którą wydrapiemy.
Tak. No, także do jutra w takim razie.
Dziękujemy i do usłyszenia.
Zobaczymy, co nam przyniesie jutrzejszy dzień.
Do usłyszenia jutro. Cześć, trzymajcie się.
Pa, pa.